Kurde, znowu.
Oho, ciekawie. Ciekawy traper.
Fejkujemy kluczyki.
Ciekawy. Tutaj pójdzie trapiczek. Bo tu dużo zabijania. Co? Nagrywam, czekaj. O! Dobra.
To sobie pograłem, wam powiem.
Ciało, wejście do specimen rooma od laboratorii.
Którego? Górnego czy dolnego?
Górnego od laboratorium.
A, no dobra.
No to Majkelos clear z tego killa.
No.
WK też clear.
Nie, Fox też clear.
Tak, właśnie byłem z kimś teraz na tym.
Cała lewa strona clear.
Ja byłem z kimś teraz na tym, na... Boże, jak to się nazywa? Na Witalsach. Nie wiem, kto tam siedział.
Ja też siedziałem.
No to ja teraz jestem koło ciebie.
No to skip, bo nie ma co.
Czekaj, czekaj, bo ja pamiętam, że były trzy osoby w laboratorium. Wiem, że to już za późno. Byłem ja, ktoś i pomarańczowy. Dwie osoby weszły do laboratorium i muszę czekać, spróbujmy się przypomnieć, kto to był jeszcze z nim.
<clears throat>
Chyba Lisek. Chyba że ktoś widział Liska, ale tak mi się wydaje, że to Lisek.
Nie. Ja
Nie, Lisek to nie był, bo ja i tak.
No nie, no to dobra, to
On był ze mną, to nie był.
Dobra.
Więc to czekaj, kto ma podobny kolor do mnie?
Ty masz, to będzie jakiś taki bliżej czerwonego chyba. To nie
No, coś takiego.
Trzeba?
Czemu?
Siema, macie.
Siema.
Mamy, no.
To my czekamy.
Kurde, teraz mi się jeszcze podświetlają.
Wchodzę do elektryka naprawić światło i pada ciało, dosłownie opada.
Czy był ktoś jeszcze? Kto był z sobą?
Ja mogę potwierdzić tego Giga Casti, bo byłem z nim w laboratorium.
Nikt był z sobą.
No to ja, no to
Ale ja tam byłem ogólnie.
A gdzie było ciało?
czekaj,
Gdzie było ciało?
Dosłownie rzeczywiście tak było, że on tam
No, światła zgasły?
A.
był i ciało opadało i nikogo z nim nie było.
No.
Czyli pod L. No to dobra, to mogę wyklirować tak.
Jest super na pewno.
Niel Foxa, Axosa. Chyba Axos był tam jeszcze.
Tak, i ktoś tam jeszcze był. Tylko właśnie nie pamiętam, kto jeszcze tam był koło O2.
W labie?
Ale gdzie, gdzie, gdzie?
Nie, koło O2 byliśmy w czwórkę, tam byłem ja, Lisek, Axos i ktoś jeszcze był.
Tak, byliśmy koło dwa. Ja was widziałem kątem oka. Tam Axosa i Niel Foxa. I kto...
Tak, i ktoś jeszcze tam był koło tego, koło
Dzika bomba chyba?
Dobra,
O2.
No tak.
miejcie na oku, że jest super.
Nie wiem, czy nie Majkelos, może koło komsów.
Jak ja?
Koło komsów.
Ja pod komsami na wejściu do komsów.
Tak, bo ja z Axosem wychodziliśmy z O2 i właśnie ciebie tam tak kątem oka zauważyłem, tak kątem wizji. Właśnie tak mi się wydaje mi się, że to ty, ale nie jestem pewny. No ale
No ja byłem na wejściu do
Dobra, gdzie
mówisz, skoro mówisz, że było
komsów, ja byłem na wejściu
wszyscy są?
to tak.
do komsów, no.
Gdzie są wszyscy?
Nie, no to my wychodziliśmy z O2 tam w stronę komsów właśnie.
Was widziałem, jak poszliście na dół akurat.
No. No to w sumie nic nie wiemy.
Dobra, a gdzie wszyscy są? Reszta.
No mówię, Lisek, Axos, ja i Michaelos tego trzeci na dole.
To dobra, no to Niel Fox, Dzika Bomba, Lisek i... Tak.
Tak, przy O2.
Mhm.
Ciało?
Ja skończyłem robić tą...
Ciało jest w elektrykalu, dosłownie wchodzę naprawić światła i nagle ciało nawet jeszcze nie opadło.
Nie butelkę.
Stało w miejscu.
A ty wchodziłeś? Ej, sorry, ty wchodziłeś?
Może super.
No ja wchodziłem, no.
Na pewno?
To super możliwe, że był.
No.
Wchodziłem. Na pewno wchodziłem.
Ja. Nie no, u mnie już tam byłeś.
Albo bejt.
Jak ja przyszedłem, to już tam byłeś.
O Boże, moje gardło.
To może bejcik.
No wchodziłem i akurat ciało opadało, ale jeszcze nawet nie opadło.
No, dajcie.
Byłem już w elektrykalu, nie jestem na wejściu, jestem w elektrykalu na środku.
Ja czekaj, przed chwilą mówię, że już byłeś tam.
Nie, przed chwilą mówił, że ledwo co wchodził, a teraz nagle już był.
Aha.
No teraz
No był tam.
Dobra, to jest chyba bait.
patrzę, że jestem na środku.
Od prawej strony był tam.
Nic z tego spotkania
Ty, Nil Fox.
Nie, śmierdząco trochę.
nie wynika, może skipa dajmy.
Nie, nie
Ty, Nil Fox. Ej, Nil Fox.
No, co tam?
Zamknij ryja, pedale.
Czemu?
Zaraz przejedziemy na tobie.
Dawaj.
Zaraz ci będę gonił z maczetą, skurwysyn jebany.
Dawaj. Dawaj, to szybko.
Będziesz spierdalał.
A mogę się wypiąć?
No kurwa, jakiś gej jebany już, ty co? Zaraz twojemu ojcu wrzucimy do brzucha, kurwa, tą bugi bombę z Fortnite, to się zamieni w tego Demogorgona z Stranger Things i
O!
Nie no, idiota.
będzie kotkę straszył w nocy pedale zamknij.
A zrobisz tak? Ale bym bardzo chciał tak, no.
Marcin sus na mojego wspólniku jest.
No dobra, ci do dupy. Ja cię znam, śmieciu, ja cię znam, ja cię znam.
No, dzięki. Może, dobrze.
Od zioma czy nie? Ty od zioma czy nie? Bo tak.
Może, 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 no.
Ty nie może, tylko twoja matka da dupy w horrorze, kurwa, bo ma taką brzydką pizdę, zamknij ryja.
No dobra, dobra.
Idioci.
Po co na światłach?
Nie na światłach.
A, już nie było.
Ciało.
No to nieźle.
W drzwiach dosłownie elektrykala.
No to nieźle.
Ale... Dobra.
Dobra, Giga Casti i kurwa jeszcze ktoś.
Ja mogę Ja mogę sklirować.
Clear.